Krzyk. Głośny krzyk w świat ulatuje. Do bram nieba puka. Bóg go sobą nie markuje. Nikt tu nie oszuka. Dziwne przyjął lud zwyczaje. Zmiany go skłócają. Wybrał sobie dróg rozstaje. Gdzie się sępy czają. Nienawiści słowa wszędzie. Nie ma czym oddychać. Płynie wartko w świat orędzie, które mało słychać. Uleciała jedność głosu. Tylko bełkot dławi. Rządzi i nabija trzosu. Zjednoczony rabbi. Krzyczy mały, krzyczy duży. Bomby rację mają. Kto biedniejszy, to ten służy. W zamian nic nie dają. Znikło niebo czyste. Słońce smutno świeci. Nisko chmury.